Yo, siemanko, ja jestem Dzingis, a to jest, moi drodzy, lobby serwera Sześcienny Glob i dzisiaj są tutaj ze mną, już mi się gdzieś pochowali. Gdzie jesteście?
Cześć, Mati z tej strony.
Z drugiej strony Roszan, siema wszystkim.
Gdzie wybiegł? A tutaj jest Mati. A gdzie ty, Roszan, żeś poleciał mnie normalnie?
No za tobą jest.
A już cię widzę. Dobra, moi drodzy, właśnie, masz flya, wlataj sobie, gdzie chcesz i jak chcesz.
A możesz używać Russian Flya.
Moi drodzy, Wigilia, nagrywamy to w Wigilię, jest godzina 12:28, w związku z tym na samym początku zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Jedynie brakuje śniegu do tej pory za oknem, a tak to już jest wszystko fajnie i w ogóle jest fajna atmosfera, jest w ogóle bardzo, bardzo przyjemnie. I ja dla was, czyli dla graczy sześciennego, życzę przede wszystkim, żeby wam się spełniły wasze marzenia i żebyście otrzymali te prezenty, które sobie wymarzyliście i o które pisaliście listy do świętego Mikołaja, bo Dżingisowi spełniły się marzenia mi się spełniły, o, a jak? A moim świętym Mikołajem w tym roku to jest Roszan tutaj, któremu serdecznie jeszcze raz dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję Roszanowi. On wie za co, on wie za co wy nie musicie, o.
Ho, ho, ho.
Posłuchajcie, nie było jeszcze chyba filmu, który przedstawiał tutaj ten sześcienny, więc znaczy lobby sześciennego, nowe lobby sześciennego, więc ja tutaj sobie tak polatam i wam pokażę coś, co jest bardzo fajne. Z tego miejsca możemy się dostać na każdy serwer, gdzie chcemy. Jest Globsky, jest MyGlobe, Survi, no i oczywiście niedawno, tak, bo nie wiem, z tydzień, Mati, otwarty hard?
Hard tak. Tydzień lub troszkę więcej, ale nie dużo więcej.
Tydzień. No. Tydzień otwarty hard, także ja was wszystkich tutaj serdecznie zapraszam do grania na tym serwerze. I od razu dementuję od razu znowu to, co się nieraz dalej pojawia, czy ja jestem również na, no powiem to, na serwerze Brodatych, bo nie ma żadnej spiny pomiędzy nami, ludzie, nie ma niczego. Gram i tu, gram i tam i niech Matik, ten, który jest tutaj właścicielem tego serwera sześciennego, potwierdzi, że nie ma niczego złego.
Właśnie przed chwilą nawet z Purposem sobie składaliśmy życzenia.
Dokładnie, więc nie ma niczego złego. Gramy gdzie chcemy i wszędzie jest fajna zabawa. Gram i tu, gram i tam. To jest pierwsza rzecz, którą została wyjaśniona. Kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć, wracamy do Kripsów. Wracamy do Kripsów. Będziemy oceniać wasze budowle, wasze domki, wasze wyspy, wasze groty, to, co chcecie nam, wasze wszystko, to, co chcecie nam zgłosić.
Wasze wszystko.
Z trzech serwerów. Z Minegloba, z Survi i z Globskaja. Na hardzie to przed chwilą rozmawialiśmy, chyba nie będzie czego oceniać. Poza tym jakbyśmy się tam pojawili na hardzie, to bym musiał chyba być na VC i w ogóle, żeby nie zginąć, a szybko ginę. Także zaczynamy od serwera Survivala. Prosimy o zgłoszenia waszych budowli na maila. I tu podaję wam maila. YouTube, czyli yt@sześcienny.pl. Tam wysyłamy zgłoszenia. Tam będziemy te zgłoszenia odczytywać. I pierwsze zgłoszenie oczywiście to Survival. Na zgłoszenia czekamy do środy, czyli do najbliższej środy, która będzie za tydzień. I w sobotę po tej środzie będą domki czy też wasze budowle oceniane. Jeszcze raz powtarzam, pierwszy serwer to Survival. Nie Mineglobe i nie Skyglobe, tylko Survival, tak jak tutaj widzicie na filmie. Survival tam, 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 tam i tam, proszę bardzo. A Alicja mi tu skacze. Alicja 55 skacze. Fajnie skacze, no. Pozdrawiamy Alicję. Ale będą jaja, bo pozdrowiłem Alicję.
A jeszcze jedno chciałem dodać w ogóle za Cripsy. Dla wszystkich uczestników będzie główka. Dzingis postanowił, że będzie to jego główka. Także
Oddaję swoją głowę dla was.
będziecie mogli zdobyć głowę Dzingisa, ale dla każdego pierwszego miejsca na każdych Cripsach będą suweniry Sześciennego Globu. W ogóle te suweniry będą w postaci koszulek, kubków, długopisów. Wydaje mi się, że takie nowe urozmaicenie i one się pojawią w ogóle też w możliwości sprzedaży. Oczywiście za jakąś tam symboliczną kwotę. Nie będzie to tak zrobione, aby na tym serwer zarabiał, to po prostu ma być dla was pamiątka, abyście pamiętali, że takie coś jak Sześcienny Glob istnieje. I wydaje mi się, że już po nowym roku, już po pierwszych Cripsach będzie to dostępne dla wszystkich.
Tak, tylko tutaj od razu mój pomysł, jeszcze jeden, żeby na kubku Scripsów był dopisek Scripsów, czyli wzór może być Mati taki sam, a te, które mogą sobie gracze kupić bezpośrednio poprzez sklep, niech będzie bez napisu Crips.
Jeżeli nawet dla ciebie to nie robi problemu, może być z twoją dedykacją. Dla kogo ci twój podpis?
Może być również, nie ma, ja nie robię z tego żadnego problemu. Także słuchajcie jeszcze raz, powtarzam po raz ostatni teraz. Do środy, czyli to będzie, poczekajcie, już zerknę tylko w kalendarz tutaj. Do środy, czyli do 30 grudnia czekamy na pierwsze zgłoszenia z Cripsów, do Cripsów z serwera Survival. Cripsy będą nagrane w sobotę i ukażą się w sobotę.
2 stycznia i za to będą nagrody. Moja głowa, którą postanowiłem wam oddać, będzie tylko do uzyskania właśnie za klipsy. Nie będę jej nigdzie rozdawał więcej, tylko jeżeli ktoś chce mieć tą moją głowę, niech się postara, niech się zgłosi do klipsów, będzie wybrany. Także od razu powiem, że każda osoba, która będzie oceniana przez nas na tych klipsach, dostanie moją łepetynę kwadratową.
Osobiście ci ją od tułowia.
<laughs> No widzicie, mam już kata tutaj. O nagrodach powiedzieliśmy, że będzie suwenir w postaci tam, nie wiem, może to będzie smycz, może kubek, koszulka, różnie to może być. Te rzeczy również, tak jak Mati powiedział, będą do kupienia w sklepie za symboliczne pieniążki. Serwer na tym nie będzie zarabiał. Dobra, ale moi drodzy, my tutaj zebraliśmy się po to również, żeby ogłosić wreszcie oficjalne wyniki, tak? Takie nagrane na filmie. Bo ktoś mi też powiedział, że a mogliście dograć od razu, a nie dograliśmy. Więc oficjalne wyniki za chwilę będą ogłoszone, ale na początku wam powiem, że taki szybciutki konkursik, bo on bardzo był szybki, bo on trwał zaledwie chyba półtora tygodnia. Na ten konkurs policzyliśmy sobie dzisiaj pulę nagród, która znalazła się w tym konkursie i wyszło, moi drodzy, prawie 600 zł. Nie wiem, czy mało, nie wiem, czy dużo, nie mi to oceniać, oceniać to wam, czyli graczom. Czy to jest mało? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, bo ja osobiście może nie gram na dużej ilości serwerów minecraftowych, ale osobiście chyba nie znam serwera, gdzie taka pula nagród by się pojawiła. I nie chcę nikomu tutaj odejmować, dodawać ni coś. 600 zł było w tych serwerach. W nagrodach, przepraszam. Na serwerze Sześcienny Glob. Więc zaczynamy od którego miejsca zaczniemy?
Może od ostatniego?
Od ostatnich, tak? Dobrze, no to ja już tutaj cię muszę posiłkować taką moją ściągaweczką, przepraszam bardzo. Więc piąte miejsce ex aequo zajęły trzy osoby. Jest to Crazy, King Karol 6 i, żebym się nie pomylił, Klaudusia. I tu 22.
22.
O, Klaudusia 22. I tutaj jakie nagrody dostają, to już proszę, niech się wypowiada Mati.
Każda z tych osób, która zajęła piąte miejsce, otrzyma voucher do wykorzystania na jednym z serwerów Sześciennego Globu w wysokości 20 zł oraz grę. Może nie powiemy nazwy gry, niech to będzie niespodzianka. W każdym bądź razie są dwie gry nawet.
Dokładnie. Dokładnie, to jest gra i dodatek do tej gry i otrzymacie kody do wykorzystania na Steamie, a fundatorem tych gier jest tutaj mój Mikołaj tegoroczny, czyli Roszan. Jemu dziękujemy.
Czyli nie tylko twój w sumie.
No, nie tylko mój, no.
Dokładnie. To było za piąte miejsce. Miejsce czwarte, moi drodzy. Osoba o niku Neydia. Wygrywa. Mateuszu, proszę.
Voucher tak samo jak pozostałe osoby, tylko że na kwotę 30 zł i dodatkowo serwer Creative do pobudowania ufundowany przez firmę Level Up Pro.
Tak, właśnie. Także Neydia będzie budowała sobie tam, co będzie chciała. Będzie mogła was w ogóle zapraszać, jeżeli się do niej uśmiechniecie. Będzie miała taki swój serwerek dla grania samemu sobie, bądź też zaproszonymi przez siebie również graczami. Miejsce trzecie to nick. Właśnie tutaj zawsze muszę go dobrze wymówić. Zaczarrrowana.
I Zaczarrowana również dostanie voucher, tylko znowu się kwota zmienia i będzie to kwota do wykorzystania na jednym z serwerów Sześciennego Globu w wysokości 50 zł. I dodatkowo też serwer, tylko nieco trochę większy niż miejsce czwarte.
Dokładnie. Miejsce drugie. Pamiętacie tą choinkę, gdzie te owce zmieniały kolor, co myśmy się śmieli, nie? Trzeba ją było nazwać Jeb.
Grała muzyka.
Tak owca się musiała nazywać, prawda? Dobrze pamiętam?
Jeb, jeb, podłoga.
Jeb. <laughs> Dokładnie. Tak?
Jeb, podłoga.
<laughs> Dokładnie. To za miejsce drugie, znaczy miejsce drugie zajął Ptaku. Ptaku. I Ptaku otrzymuje?
Minecraft Story Mode.
Czyli grę od Tejtla. Przepiękna gra, możecie u mnie na kanale oglądać. Niedługo się pojawi czwarty epizod z tej gry, bo już się pojawił, ale tak jak pisałem na fejsie, ja wracam do nagrywania dopiero. Ktoś we mnie tak śnieżkami strasznie rzuca, nie wiem. Roszan pewnie.
A skąd tu oni mają śnieżki?
Nie wiem, Roszan ma, już sobie wziął i się rzuca we mnie.
Ja już wiem, skąd on ma.
Także możecie obejrzeć Minecrafta Story Mode'a na kanale Dzingis i Synek i tak jak powiedziałem, powtórzę i na fejsie napisałem, od poniedziałku wracam już do nagrywania, będę wypoczęty po remoncie.
Patrzę, zima jest.
Znaczy jestem po remoncie, ale sprzątanie również mnie dobiło. Ale od poniedziałku nagrywamy dalej, bo już się w sumie też nie mogę doczekać tego, co tam się stało w tym Minecraft Story Mode, bo tam się dużo rzeczy dzieje. No i oczywiście teraz na początku brawa, brawa wszyscy, ej tam też, brawa. Dla miejsca pierwszego. Miejsce pierwsze, Ayo wraz z ekipą, bo już się dowiedziałem, że to nie była samodzielna praca Ayo, była to praca z ekipą, ale to nie było zabronione, tak jak mówiłem na jednym z filmów, można było budować 2, 3, 5, 10, 10 tysięcy osób, ale nagroda jest dla osoby, która zgłosiła tę choinkę. Pamiętacie tę choinkę ciągniętą przez sanie z Mikołajem i z Reniferem? No, przepiękna, przepiękna choinka. Trochę szkoda, że nie mamy jej tutaj na lobby, ale jak rozmawiałem z Mateuszem przed nagraniem, za diabli nie można jej było tu umieścić w żaden sensowny sposób.
Ale jeszcze może się uda.
Może się uda, ale mamy tutaj choinkę, tak, bo ta choinka, którą mamy w tej chwili tutaj, to jest choinka Klaudusi, właśnie.
Klaudusi 21.
Klaudusia pewnie poznaje swoją choinkę, to jest jej choinka, tutaj ją widzimy. I Ajo wygrywa co, Mateusz?
Minecrafta Premium.
Tak, dokładnie, Minecraft Premium dla Ajo leci. Także takie są nagrody, tak to wygląda. Może Roszan w ogóle coś chce powiedzieć, bo my gadamy, gadamy i on nic nie mówi, jak zwykle, tylko we mnie śnieżkami rzuca.
Jestem wesołym duchem tych świąt.
Tak, jest bardzo wesołym.
Wesoły Święty Mikołaj.
Tak, a dokładnie jeszcze wam się pochwalę, że z Roszanem będę się osobiście widział gdzieś w styczniu, przyjeżdża do mnie, więc pewnie jakieś parę materiałów wspólnie razem sprzed jednego komputera, sprzed jednego mikrofonu, sprzed jednej kamery, tylko tu jest problem, nie wiem, czy mi się we dwóch, Roszan, zmieścimy w tej jednej kamerze.
Przywiozę swoją.
O, no to dobrze. Zrobimy coś specjalnego dla was.
A w dwóch się zmieścicie?
W pokoju?
Nie, w dwóch kamerach.
Pokoju tak.
A w dwóch to już pewnie tak, no nie ma tam problemu. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Słuchajcie, żeby otrzymać te nagrody, Mateusz, to powiedz, co trzeba zrobić, bo to wiemy, komu rozdaliśmy, ale co muszą zrobić, żeby je dostać?
Czyli tak, w ogóle jeszcze zacznę od końca, bo pisaliśmy, że dla wszystkich będą nagrody pocieszenia, więc będą.
A, no właśnie.
Na serwerze Survival, czyli na sześciennym, na serwerze Survival, dawnym sześciennym globie, będzie to 8 donatów. Każdy dostanie, kto wziął udział i kto był pokazany na filmiku oczywiście, bo tych zgłoszeń było 70, około 70, ale większość no, nie spełniała kryteriów, które były przyjęte. A na serwerze GlobSky będzie 2,5 tysiąca dolarów. Na serwerze MineGlobe nie będzie nic, dlatego że stamtąd nikt nie zgłosił choinki. W sumie nie wiem czemu, bo to było też wyzwanie, był nowo powstały serwer i w sumie jeszcze mieliście czas na wybudowanie choinki, no ale nic. Są z tych dwóch serwerów nagrody pocieszenia. A jak spadnie dzisiaj pierwsza gwiazdka, sam będę wyczekiwał, to wtedy dostaniecie na maila wszystkie te 5 miejsc, które wygrały nagrody główne, dostaniecie na maila wszystko to, co powinniście dostać, żeby być w pełni usatysfakcjonowani z konkursu.
I jeszcze o jednym zapomnieliśmy. Jutro, pierwszy dzień świąt. Między godziną 12 a 18
Na serwerze, wszystkich serwerach sześciennego globu.
na wszystkich serwerach Sześciennego Globu będą prezenty.
I to w ciekawej postaci, bo każdy go dostanie, tak na dobrą sprawę, tylko że musi grać i w tych godzinach po prostu musi być na serwerze. Wtedy automatycznie do waszego ekwipunku będzie dodawany prezent. Jaki prezent? Pewnie jakieś itemy z Minecrafta, ale jakie to już sami zobaczycie.
Dokładnie, nie możemy zdradzać wam, co zobaczycie w swoim ekwipunku, bo to by już nie była niespodzianka, nie był to był prezent. Na koniec chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. A to mianowicie tak, miałem tego nie mówić, ale powiem, nie mogę się powstrzymać. Mi się wydaje, że takie prezenty są lepsze od jakichś tam diaksów z podpisem. Co sądzicie? Piszcie w komentarzach. Uważam, że zrobiliśmy naprawdę kawał dobrej roboty i że będziecie zadowoleni. Patrzcie, jaki przepiękny zamek jest jeszcze na lobby.
Ale powiem wam w sumie, że dostałem taki prezent. Taki prezent Diaksa z podpisem wszystkiego najlepszego i wesołych świąt. No ale to był jeden diaks, to co ja z nim mogę zrobić? Łopatę?
No łopatę. Może to nieskończona łopata wyjdzie. Dobra, nieważne, słuchajcie. Uśmiechamy się wszyscy. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta. Ja kończę nagrywać i oczywiście za chwileczkę wrzucam ten film już na kanał do siebie, także będziecie go, mam nadzieję, jeszcze mogli o 14 zobaczyć i usłyszeć to wszystko. I cóż, do kolejnych konkursów zapraszam również do udziału. Patrzcie, warto było, naprawdę warto było. Warto było zbudować coś, nawet jeżeli nie potraficie budować, tak jak ja nie potrafię budować, to dla tych 8 donatów czy 2,5 tysiąca dolarów na innych serwerach naprawdę warto. To jest wszystko dla was za darmo. Dzingis się z wami żegna, mówię serdeczne ją słodziutkie papa, pożegna się również z wami Madzia. Pa. No i proszę bardzo, do was mikrofon.
Yo!
No i ja chciałem złożyć jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt, właściwie już zaczętych świąt z Bożego Narodzenia i pamiętajcie, żeby je spędzić bezpiecznie.
A jeszcze tatuś.
Dokładnie, żeby nas było tyle samo w tej chwili przed świętami, co i po świętach. Roszan, teraz ty.
A ja bym wszystkim życzył kwadratowych choinek na waszych monitorach. I wszystkiego wesołego.
O.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie mogę skończyć, bo Madzia jeszcze coś chce pokazać. Pochwali się Madzia, dzisiaj robiła opening card właśnie, które dostałem od jednego z widzów, ale to na to na pewno zostanie nagrany, <clears throat> przepraszam, <clears throat> osobny odcinek, ale karty są z serii moich ulubionych filmów, czyli ze Star Warsów. Mam ich teraz w tej chwili w kolekcji około 60. Także jeszcze raz serdecznie dzięki za te karty, ale od kogo i co jeszcze dostałem, to będzie w którymś odcinku.
A wesołego jajka życzymy, czy to nie te święta?
Jeszcze raz... Nie, to się życzy teraz smacznej choinki.
To za 3 miesiące.
A, to sorry. <laughs>
Smacznej choinki. Za 3 miesiące będzie wesołego jajka.
Tak, wesołego jajka.
<laughs> Trzymajcie się, hej, do kolejnego razu. Pa, pa, yo!